Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wymaksować sobie kolejną postać, a mianowicie, moi drodzy, wymaksujemy sobie mega sigmową postać, która jest no po prostu najlepsza i to jest jedna z pierwszych 30 moich rank, znaczy no pierwsza 30 ranga to była Shelly, ale jeszcze wtedy na 30 rank nie było, tylko były 20 i po prostu miałem 1000 na 20 randze, ale moi drodzy, wymaksujemy sobie dzisiaj Tika. Tick też był jedną z moich w miarę pierwszych 30 rank, więc zobaczymy sobie, jak się on sprawuje na Hypercharge'u, bo w ostatnim Brawl Talku mu dodali Hypercharge'a, mam go na 11 levelu, trzeba, moi drodzy, wydać 5000 golda, aby odblokować do niego Hypercharge'a, więc sobie oczywiście kupujemy i, moi drodzy, tutaj oczywiście jak jego główka zostanie porobiona, to wypuszcza 6 min i te miny naprawdę są dosyć spoko, więc bardzo fajnie, że będę miał tego Hypercharge'a, więc oczywiście kupujemy go. Wy, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również ten kanał i w komentarzach napiszcie, moi drodzy, ile macie Hypercharge'y, bo ja mam dużo, już nie wiem ile, ale mam dużo, więc może ktoś policzy i napisze w komentarzach, ile mam, ale dosyć dużo już mam, więc powoli, powoli maksuję to konto, moi drodzy. Oprócz tego pamiętajcie, kodzik Panda w sklepie, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, jak cokolwiek kupujecie, pamiętajcie, kodzik Panda, a my musimy sobie, moi drodzy, przetestować go i myślę, że przetestujemy go na nokaucie, bo właśnie nie chciałbym go testować tam, gdzie są mutacje. Tutaj mamy batalię, tutaj by był też taki średni, a ta mapka jest taka w miarę zamknięta, myślę, że dałaby radę, więc zobaczymy. Lecimy, moi drodzy, no mam nadzieję, że przetestuję. Gram 850 z randomami, nie są to jakieś najwyższe moje pucharki, ale też nie są najniższe, więc no zobaczymy, zobaczymy. Aha, no tak, tutaj będzie dużo przecież kitów z Rosami i z Darylami i z innymi takimi, no to może być ciężko przetestować tego Hypercharge'a, ale zobaczymy, może akurat się uda. No wydaje mi się, że spadnę w dzisiejszym odcinku z pucharkami. Ej, dobra, ładnie tam pocisnęli. No to teraz tylko trzeba klepać, moi drodzy, kita z Rosą. Dobra, tutaj, żeby ten kitek tylko nie wskoczył. Dobra, wskakuje na Rose'a, no to przynajmniej tyle, moi drodzy. Dobra, na spokojnie, ale odklejeni oni są, czemu on nie leczył ten kit? Ej, dobra, kit jakiś giga odklejony, tak szczerze. Mega odklejony kit, no ja muszę naładować tego. No ja nie naładuję Hypercharge'a, człowieku, za szybko ich robimy. Co jest grane? Ja myślałem, że my tu przegramy, a my ich tak szybko niszczymy, że nawet ulta jeszcze nie zdążyłem naładować, co dopiero, widzowie, Hypercharge'a. Dobra, on jeszcze walnął sobie chyba tego, gadżecik, że zniknął tym kitem, tak mi się wydaje. Dobra, na spokojnie. Ja muszę tam naładować sobie ulta, ja muszę naładować ulta, widzowie. Oj, tu będzie ciężko. Tu będzie ciężko chyba. No właśnie, dobra, nie jest źle, nie jest źle. Nie jest źle, jeszcze spróbujemy sobie Piperkę naklepać. Poleciała tam głowa. Nie mam jeszcze Hypercharge'a, jestem dopiero w połowie do Hypercharge'a. Tam jest ten kit? Tak, jest ten kit tutaj, moi drodzy. Dobra, on zniknął, ale myślę, że Piperka sobie da radę, bo w razie czego... O, właśnie, kita żeśmy porobili bardzo ładnie. Ej, to będzie wygrana, widzowie. To mi się podoba, no wygramy na... Ej, no dobra, play again, play again, proszę, dajcie play againa. Człowieku, jak ja wbijam zaraz 900 z randomami na tym, Na tej mapce. Dawajcie playgaina. O, dobra, bardzo ładnie. Brock dał playgaina. Dobra, <laughs> zobaczymy, moi drodzy. Zobaczymy, czy mi się uda tutaj przetestować chociaż raz tego Hypercharge'a, ale powiem wam, że ten Hypercharge jest dosyć spoko. Nie wiem, czy działa dalej pewien trik z tym Hypercharge'em, ale to wam pokażę pod koniec odcinka, moi drodzy. No bo ten trik był mocny, szczególnie na 5 versus 5, ale to na koniec odcinka wam pokażę, więc oglądajcie, moi drodzy, odcinek do końca. No i dobra, co my tutaj mamy? Dostaliśmy na łeb już od nich i nasz Brock padł, więc troszeczkę odklejka. W tamtym meczu fajnie zagrał, a teraz dostał tak szybko na łeb. Dobra, spróbuję Piperkę tutaj porobić. Bardzo ładnie, moi drodzy. Dobita zostanie. Idealnie. Dobra, mamy, moi drodzy, 2 na 1. Spoko, tam Larry Lowry kogoś naklepał. Ulcika rzuciłem. Dobra, cyk. Bardzo ładnie, dobijamy to. No i dalej nie mam Hypercharge'a. Myślę, że mega długo mi zajmie nabicie tego Hypercharge'a, więc nie wiem, czy go przetestujemy w dzisiejszym odcinku. Może być ciężko, ale chciałbym wam pokazać właśnie ten jeden, moi drodzy, lag z tym Hypercharge'em. W sumie to nie jest jakiś... Nie wiem, czy to zostało naprawione, tak szczerze. Nie wiem, czy to zostało naprawione. Okej, dobra, tutaj dostałem, ale na szczęście przeżyłem. 400 HP mi zostało. 2 na 2 jesteśmy znowu. Dobra, zobaczymy. Pięknie tam porobił. Ej, no powiem wam, że jak zawsze narzekam na randomy, tak dzisiaj, człowieku, dobra, ginę. Proszę, wariacie, dobij go. Dobra, Piper ucieka. Może da radę. Albo nie da rady, albo da radę. Zaraz zobaczymy, moi drodzy. Ale generalnie zawsze jak narzekam na randomy, no to dzisiaj naprawdę fajnie z nimi, moi drodzy, idzie tutaj pograć, więc spoko. Dobra, nie ginie, albo dobra, nawet jak zginie, no to spoko, bo jeszcze będziemy mieli trzecią rundę i może naładuję tego Hypercharge'a, chociaż wątpię, bo no nie jest tak łatwo naładować na nokaucie Hypercharge'a, bo to ileś tam tych strzałów muszę trafić tym tikiem, więc no może być ciężko, ale zobaczymy. No mógłbym zagrać coś innego, ale pewnie wtedy spadnę z pucharkami, więc wolę nie tracić, chociaż i tak myślałem, że stracę, a jak dobrze pójdzie, to wygramy dwa mecze w dzisiejszym odcinku, już jeden się udało wygrać. No tą rundę on raczej przegra, wydaje mi się, że on ją przegra, chyba że teraz jakoś na szybko trafi Piperkę. Dobra, no mało brakło, 185 HP, ale niestety przegrał, Piperka porobiła. Mam połowę Hypercharge'a, jak widzicie, więc jak szybko teraz walnę sobie ulta, no to, moi drodzy, jest szansa, że będę miał tego Hypercharge'a. Tylko muszę właśnie fajnego ulta sobie naładować i trafić po prostu tym ultem. Widzę, że tutaj leci główka. Dobra, fajnie tam Piperkę chyba trafiłem raz, chociaż, okej, dobra, muszę uważać, bo mam 1000 HP tylko. Leci głowa, głowa kogoś trafi, mam nadzieję, że trafi. Dobra, trafiła. No widzicie, troszeczkę mi tam podrosło, ale nadal, moi drodzy, jeszcze dużo brakuje. Nadal jeszcze dużo brakuje. Piperka chciała mnie tutaj dobić, ale na szczęście jej się nie udało. Mam dosyć mało życia, więc muszę uważać. Ale fajny jest ten Star Power, że ja się szybciej po prostu leczę. To jest giga OP. No i, moi drodzy, będziemy mieli wina, ale mimo tego i tak dalej nie przetestowałem, moi drodzy, tego oczywiście Hypercharge'a, bo no nie było kiedy, nie zdążyłem go naładować. Jak widzicie, teraz mi troszeczkę brakło, więc ciężko jest po prostu na nokaucie naładować. Gwiazdą gry zostałem plus, moi drodzy, 8 pucharków, więc <laughs> powiem wam, że spoko. Jak na to, że zagrałem dwa mecze z randomami, to bardzo fajnie. Jeszcze jajo chyba będziemy mieli. Tak jest, zobaczymy, co z jaja wyleci. Mamy nową mutację na moim koncie, bardzo fajnie, zobaczymy, jaka to będzie mutacja.
Mutacja do Gale'a, no ona jest średnia. Zobaczmy w ogóle, ile ja już tych mutacji mam, bo tak szczerze sam nawet nie wiem. Mam już, moi drodzy, 17 na 40 mutacji, więc napiszcie w komentarzach, ile wy już macie mutacji na swoim koncie. No ja mam prawie połowę, no jeszcze 15 dni zostało do końca tego eventu, więc może niedługo coś sobie powbijam znowu na tych mutacjach, bo niektóre są dosyć śmieszne. No ale teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie jeszcze do właśnie tego niby błędu z Hypercharge'em Ticka, ale nie wiem, czy to do końca jest błąd, czy to nie jest błąd, ale już wam pokazuję, o co chodzi. Dobra, moi drodzy, a więc zobaczcie, o co tutaj chodzi. Ziomek odpala sobie Hypercharge'a, rzuca ulta i jest koniec rundy. Następnie te miny się pojawiają i on zniszczył całą drużynę, moi drodzy, na nokaucie właśnie przez tego Hypercharge'a, więc nie wiem, czy to jeszcze działa, czy już nie, czy już to naprawili. To dosyć dziwne było, też widziałem taki filmik, moi drodzy, na 5 vs 5, gdzie ziomek zniszczył chyba 4 postacie na 5 vs 5, więc no to też było dosyć mocne. Więc fajnie, że mam tego Hypercharge'a, może mi się uda kiedyś coś takiego zrobić, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, moi drodzy. Na razie no był problem z naładowaniem tego Hypercharge'a, więc no zobaczymy. Może akurat mi się kiedyś uda. Tak ważne, że mam tika, moi drodzy, na 31 randze, bo już kiedyś wbiłem, więc myślę, że Hypercharge wiadomo się przyda, ale nie będę tutaj jakoś tego tika puszował. Wy w komentarzach, moi drodzy, możecie napisać, jaką kolejną postać mam wymaksować, więc możecie pisać i w sumie piszcie tylko i wyłącznie te, które ostatnio dostały Hypercharge'a, bo wszystkie stare Hypercharge już mam kupione, więc tylko te nowsze mi piszcie, które byście chcieli, żebym, znaczy którą postać byście chcieli, żebym wymaksował. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, chcecie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wbijajcie na mojego Instagrama, wbijajcie na mój drugi kanał, kanał Panda Off, trzymajcie się, cześć!